Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Dzisiaj nietypowo, bo dzisiaj pokazujemy produkt, którego normalnie nie sprzedajemy, nie mamy go w ofercie, więc mm, proszę nie szukać linku pod filmem. Jest to sprzęt, jest to kamerka taka sportowa, którą być może będziemy mieli kiedyś w ofercie. Na chwilę obecną nie mamy, ale wiele, wiele, że tak powiem, osób współpracujących z nami, bo sprzedajemy też rzeczy właśnie sportowe, typu plecaki, jakieś namioty, akcesoria, korzysta z takiego sprzętu. Też postanowiliśmy kupić taką kamerkę do zastosowania i do kręcenia do naszego kanału, niekoniecznie produktów, ale jakichś innych filmików. No i przyszła właśnie paczka. Jest to nowość, nowa kamerka, dosyć niedawno miała premierę. Udało nam się ją zamówić w sklepie internetowym. <coughs> Przepraszam. W innym sklepie internetowym, bo niestety próbowaliśmy kupić przez, oryginalnie przez Sony, ale niestety czas oczekiwania to było dwa trzy tygodnie od premiery. Naprawdę trochę, trochę to niepoważne, ale w sklepach internetowych jest już dostępna. Właśnie dostaliśmy paczkę tutaj, no, zalepiłem dane, żeby nikt tutaj <laughs> sobie nie czytał tych danych, ale, ale tak wygląda mniej więcej kartonik, w którym otrzymaliśmy tą, tą kamerkę. Teraz otworzymy i pokażemy, jak to wygląda. Może otworzę ją od tyłu. To pudełko niestety jest zalepione, także niestety się nie da go od tyłu otworzyć. Dobrze, otworzymy tu, mimo że listem jest zalepione. Właściwie to będzie taki unboxing tej kamerki. Tutaj zabieramy fakturkę, bo jest na samym wierzchu. I tak na pewno e, sprawne oko tą e, fakturkę dojrzało i jakieś dane sobie mogło z niej przeczytać, więc już nie będziemy tego ukrywać. To oczywiście wypełnienie, jak widać, tak była zapakowana ta, ta paczka. Czyli niezbyt elegancko wypełnione, bo tylko z jednej strony, no, tak się nie pakuje, zwłaszcza takich drogich rzeczy, ale to już odejdźmy od tego. Zamówiliśmy sobie kamerkę. Jest to Sony A S sto V R, czyli z pilotem na rękę. Jest to ta wersja taka lepsza, znaczy generalnie kamerka jest taka sama. Tutaj mamy tylko dodatkowo ten pilot na rękę. Dobrze, tu pokażę, tak wygląda opakowanie. Tutaj mamy pudełko. Niestety tutaj mamy taką lampę doświetlającą, która nam trochę się tutaj odbija. Tutaj mamy tył tego opakowania, wygląda to mniej więcej tak. Tutaj jeszcze jeden bok. Tutaj skład zestawu.
Jak widać, są tutaj modele, właśnie kamerka, obudowa, jakieś mocowanie i oczywiście mocowanie na rękę z podglądem. Dobrze, otworzymy to. Nigdy czegoś takiego nie otwierałem, więc może być ciężko. Zdejmiemy może najpierw to, tak, przetniemy tutaj plombę. Myślę, że się udało. Otwieramy sobie od dołu. Tak, tutaj mamy jedno jakieś pudełko. Tutaj mamy pilot na rękę, do którego zaraz dojdziemy, wrócimy. No i sama kamerka. Aha, czyli to się tak wyciąga. To pudełko możemy sobie odstawić na bok. Generalnie wsadzimy tutaj, jeszcze mamy taki wypełniacz. To sobie wsadzimy do środka. To nie będzie nam to potrzebne. Odstawimy sobie to pudełko jako tło nasze. Eee, Do kamerki dojdziemy na samym końcu. Kawałki jakiegoś plastiku. Mam nadzieję, że to nic się nie uszkodziło dobrego. Tu mamy pilot, do którego dojdziemy w trzeciej kolejności. I tutaj mamy te pozostałe akcesoria. Tutaj już jak widać pudełko jest puste. Otwieramy. I co mamy w pudełku? W pudełku mamy kabelek U S B. Tutaj z, z tego co pamiętam z mikro U S B. Odkładamy to na bok. Tutaj mamy baterię. Zapakowana oryginalnie. Jest jeszcze zimna. Mam nadzieję, że zdąży się ocieplić, zanim będziemy kręcić następny wideo pokaz, czyli włączanie kamerki. Jest to ta standardowa B X jeden, która była też w poprzedniej wersji tej kamerki, więc można te akcesoria sobie stosować zamiennie. Tutaj mamy mocowanie oczywiście pod statyw na gwint jedna czwarta. To sobie przymocowujemy do kamerki na tym mniejszym gwincie, a tutaj już standardowy gwint, takim jak nagrywamy sobie tutaj aparatem. Dodatkowo mamy tutaj jakieś mocowania dodatkowe. Jest to coś takiego. Tutaj mamy do przykręcenia metalowe, małe. Dobra, odkładamy na bok. Te wszystkie jakieś ulotki będę sobie tutaj odkładać może do tego pudełka. Nie ulotki, tylko woreczki. Następnym akcesorium jest kolejny uchwyt. Jest to uchwyt chyba samoprzylepny. Z tego co widzę, tutaj mamy taśmę samoprzylepną do mocowania. Jest on wykonany z tworzywa sztucznego, jak widać. Też sobie odłożymy go na bok. Może będę to odkładać tutaj, żeby było cały czas widoczne.
Tutaj jeszcze jedną rzecz odpakowujemy. I co tu mamy? Też mamy samoprzylepny uchwyt, tylko tutaj jest taki ciekawy, jest taki półokrągły. Widać, ten był płaski, a ten mamy taki zaokrąglony, na jakieś zaokrąglone rzeczy. Wkładamy sobie na bok te woreczki oczywiście do pudełka, jak mówiłem wcześniej. I co mamy tutaj w tym pudełku jeszcze? Stosy papierów, instrukcji, kart gwarancyjnych, wszystko, czego człowiek nigdy nie czyta. Tu mamy jakieś szybko taką instrukcję albo instrukcję w ogóle do użytkowania, ale jest to chyba szybka instrukcja, bo jest obrazkowa. Odkładamy sobie ją na bok. Tutaj mamy oczywiście warunki gwarancji. Tutaj chyba jest obsługa tego pilota na rękę. Tylko jak widać, jak widać w każdym języku oprócz w polskim, czyli to co zwykle. Tutaj mamy też jakieś ulotki, tu też następna ulotka do pilota. Tu mamy digital camera, czyli tu jest instrukcja do kamery. Tutaj też do kamery, po prostu w innych językach do kamery, do kamery. Tutaj mamy jakiś specjalny kod w tej instrukcji, to sobie odłożymy na bok też, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. I tutaj jeszcze też jest instrukcja, tutaj mamy po rosyjsku i jeszcze po nie wiadomo jakiemu, ale jest to wszystko, są instrukcje, więc odkładamy te papiery. Pudełko jest już puste, więc też ja sobie tutaj odłożę na bok, będzie robiło nam za tło. To sobie przesuniemy, żeby te akcesoria wszystkie było widać. Teraz pokażemy ten, ten, ja to nazywam zegarek, ale jest to uchwyt na rękę z podglądem. Czy da się to wyjąć? Nie, jest to tak zablokowane, żeby tego wyjmować się nie dało. Znaczy widzę, że się da, ale myślę, że uda nam się to zdjąć bez, bez kombinowania. Albo nam się nie uda, więc wyjmiemy, to będzie jednak szybciej. Tutaj jak widać jest tylko takie mocowanie tego pilota, to też sobie odkładamy na bok, jest to rzecz zbędna, niepotrzebna. To sobie ją zapinamy. Tak jak widać, tutaj mamy tego pilota. Tutaj mamy przyciski do nagrywania, tu do obsługi funkcji, tu oczywiście jest podgląd. Zdejmiemy, albo za chwileczkę pokażę jeszcze ten pasek tutaj. Pasek prezentuje się mniej więcej tak, jak widać, jest cały tutaj na rzepie. Można go sobie ściągnąć. Ciekawe, czy to na przykład na moją rękę, ja mam dosyć dużą rękę. Ciekawe, czy ten zegarek w ogóle będzie dobry na, na taką łapkę takiego misia jak ja. Mam nadzieję, że tak. No i mam problem z założeniem.
Niestety yy, firma Sony jest to firma japońska. Jak widać, robią pod siebie, pod małe łapki te rzeczy. Już osoba o większych gabarytach ma ciężej. Nie wiem, czy nam się to uda. Udało się. Tak. Tak, udało się. Można założyć na nawet większą rękę. Nie wiem, chyba zrobiłem to odwrotnie, czyli jak zwykle, ale prezentuje się to mniej więcej tak. E, tutaj, no jak widać, na mojej łapce jest to na samym końcu, więc no dla osoby o trochę bardziej tę-, tęższych łapkach, no niestety ten zegarek jest dosyć mały, na pewno trzeba będzie sobie to jakoś przerobić, ale myślę, że każdemu, każdemu powinno to normalnie wystarczyć. Zdejmiemy ten zegarek. Jak widać, rzep jest tylko taki krótki. Tutaj już mamy długi pasek, dlatego pasuje to też na moją rękę, nie tak jak w przypadku na przykład zwykłych zegarków, gdzie te paski niestety trzeba sobie zmieniać. To zaciskamy, to jak widać mamy podgumowanie tego zegarka na całej długości. Tutaj jest, są jakieś dane, możemy je pokazać. No i zdejmiemy jeszcze, pokażemy co tutaj jest. Tutaj jest oczywiście wejście na H D M I, tak? Nie, na jakieś, na jakieś złącze U S B, prawdopodobnie funkcja resetowania i innych takich e, e, przypadków. To sobie zamykamy ładnym przeciągnięciem. Tutaj oczywiście jest włącz, wyłącz. Zdejmiemy tą folijkę, o, o, komisyjnie zdejmuję. Mamy ekranik, tu tą folijkę sobie odkładamy na bok. Komisyjnie ekranik, spróbujemy go włączyć. Jak widać jest, udało się. Mamy ustawienia czasu. Oczywiście wszystko sobie można tutaj wybrać. Nie wiem, czy tym się potwierdza. Tak. Ustawmy sobie na razie taką datę, taką godzinę. OK. Ciekawe, czemu jest rok dwa tysiące trzynasty, skoro mamy e, premiera tej kamerki. Aha, no tak, pilot był już wcześniej. To faktycznie może być, może być data wcześniejsza, bo premiera kamerki oczywiście była mm, dopiero w dwa tysiące czternastym roku, dlatego się zdziwiłem, ale oczywiście jest to tylko pilot. Całość, jak widać, prezentuje się mniej więcej tak. No on się teraz nie załaduje, bo niestety nie mamy podłączonej jeszcze kamerki, więc sobie go zgasimy i odłożymy na bok. I teraz kamerka. Jak widać, wszystko przymocowane jest do takiej podstawki. I boję się, że jestem nieprzygotowany, bo nie mam niestety śrubokręta ze sobą. I tutaj rodzi się nam problem, bo to jest naprawdę duży problem. Niestety inaczej nie zdemontujemy, bo też nie chcemy tego sobie zepsuć. Więc yy, będę musiał skoczyć po śrubokręt, zaraz wracam.
Jestem oczywiście przygotowany, więc śrubokręt jest, może trochę używany, brzydki, ale na pewno nam się tutaj uda to zdemontować. Jak widać, odkręcamy tą śrubkę tutaj. Jeszcze kawałek, udało się. Tu mamy to samo mocowanie do kamerki. Odkładamy, to jest ta śrubka pojedyncza. I mamy tak, kamerkę w tej obudowie podwodnej. Wygląda to mniej więcej tak. I tutaj mamy oczywiście Sony. Teraz będzie problem, bo nigdy nie korzystałem z tej kamerki, więc nawet nie wiem, jak się ją otwiera dokładnie. Open. Udało się, czyli tutaj po prostu tym się to jest zaciśnięte. Tutaj mamy taki przycisk. Przeciągamy go, otwieramy i obudowa jest już generalnie otwarta. Zdejmujemy. Widać, w środku wygląda to mniej więcej tak. I mamy samą kamerkę. Sama kamerka Sony. Widać, tutaj mamy jakieś napisy Splash Proof, Exmor R, trzynaście i pół megapiksela, Steady Shot, czyli to jest ta, ta stabilizacja tej kamerki. Tutaj mamy te głośniki. Sama kamerka z tej strony. I oczywiście włącznik z tyłu. Tutaj mamy jeszcze tak, mamy wejście pod kabelek. Zostawimy otwarte. I tu mamy wejście też pod H D M I. No niestety trzeba mieć do tego paznokcie. I tak jak widać, tak wyglądają te wejścia. Tutaj mamy oczywiście do dźwięku H D M I i, i tutaj jeszcze mamy jakieś dodatkowe wejście. No nie jestem przygotowany, więc ciężko jest mi powiedzieć. To sobie zamykamy. I teraz jeszcze pokażemy, jak tą kamerkę włączyć. Będzie to, już pokazuję. Jeszcze zaraz, zanim pokażę, jak włączyć, to postaram się Państwu pokazać, tylko też nie za bardzo wiem jak. Właśnie takie jest właśnie moje przygotowanie. A tutaj mamy oczywiście otwieranie, open i sobie zdejmujemy. I tu mamy wejście na baterię. Wygląda to mniej więcej tak.
Otwieramy, zamykamy. Tutaj oczywiście już dotknąłem obiektywu paluchem. Pokażmy tą baterię. Bateria na tym naszym halogenie, który nam tutaj oświetla, już jest ciepła. Można powiedzieć piętnaście minut, a naprawdę ma temperaturę pokojowej, nawet nie jest chłodna. No też mamy kwiecień, nie jest, nie jest zimno. Więc postaramy się ją tutaj wsadzić i Państwu zaprezentować, jak to, jak to chodzi. Teraz, czy na pewno dobrze ja to wkładam? Chyba na pewno dobrze wkładałem. Teraz o, chyba. Tak, tutaj jest nawet oznaczenie, że wkładamy tą strzałeczką w dół, więc wciskamy, zamykamy sobie tą kamerkę, to nam się automatycznie zatrzaskuje. I teraz możemy sobie ją odpalić. Tak jak mówiłem, jest to pierwsza moja kamerka, więc też muszę wszystko się zapoznawać. Wygląda to mniej więcej tak. Mamy tutaj na wyświetlaczu. Dodatkowo są funkcje foto, jakieś tam wideo mode, setup, play. No i to wszystko możemy sobie podglądać. Myślę, że spróbujemy to połączyć z pilotem, bo tak powiem szczerze, na tym ekranie małym specjalnie wybraliśmy tą wersję z pilotem, żeby był podgląd, bo jednak na tym małym ekranie to naprawdę jest przydatne, jeżeli korzystamy, nie wiem, w obudowie podwodnej, czy w ogóle z jakiegoś innego sprzętu. To faktycznie jest to, jest to pomocna rzecz. Taki sam mały ekranik, nie trzeba wtedy spoglądać na ten duży ekran, ale do kręcenia jakiś na, na zewnątrz, po prostu w zwykłych warunkach jednak taki, taki ekran jest najlepszy. Myślę, że zaraz uda nam się uzyskać połączenie, chociaż nigdy tego nie robiłem. O tak, mamy coś. Jak widać, łączy się z kamerką. Tutaj mamy to przez kamerkę. Teraz ją postawimy sobie tutaj. Połączenie niby ustanowione. No niestety na pewno za pierwszym razem trwa to dłużej, tak jak przy każdym sprzęcie, który podłączamy sobie i instalujemy jakieś sterowniki, one się muszą połączyć, zesparować. Dopiero wtedy uzyskujemy jakiś podgląd czy dostęp do takiego urządzenia. Tutaj, jak na pewno Państwo zauważyli, połączyłem ten filmik z końcówką tego filmiku, który przed chwilą Państwo oglądali. Jest to jeden jeden filmik. Nie mogłem po prostu sobie poradzić z połączeniem tej kamerki z pilotem, żeby był podgląd. Już oczywiście wiem, o co chodzi. Oczywiście nie wsadziłem karty pamięci, tak jak myślałem. Już naprawiłem ten błąd. Karta jest wsadzona, jak widać dwa urządzenia mamy wyłączone. Odpalamy sobie kamerkę.
Jest ustawiony na tysiąc osiemdziesiąt, rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt, sześćdziesiąt klatek na sekundę. I teraz może wyłączymy, bo się zaczęło nagrywać od razu. Teraz włączymy sobie pilota. Jak widać, pilot się włącza. Jest sparowanie urządzenia. Sobie położymy tą kamerkę i tak jak widać mamy już podgląd. Żeby udowodnić, macham paluszkami, tak jak tutaj widać. I tu mamy to na podglądzie. Teraz pokażemy nasze stanowisko. Jest to coś takiego. Wszystko widoczne na tym naszym tutaj pilocie. Nawet o, pokażę pilot, pokażę aparat, którym nagrywamy. Aparat akurat nie jest Sony, nie jest to Panasonic, ale świetnie sprawuje się do nagrywania produktów. I tutaj na pewno zaraz nam się kamerka też pokaże. O, widać Sony. Wszystko jest tutaj nagrane. Tak więc udało nam się ją połączyć. Jest to dosyć, to jest bardzo proste, po prostu włączamy oba urządzenia, one same się sparują i możemy sobie te, i od razu podgląd uzyskujemy. Tak samo możemy tutaj sobie włączyć nagrywanie. Jak widać, kropka się pokazała czerwona. Teraz nam się nagrywa ten filmik. Nawet tutaj jeszcze go pokażemy, może uda nam się go wpasować, żeby nie było. Elegancko. I teraz klikamy wyłącz. I takie jest proste sterowanie. Oczywiście pilot jest bardziej rozbudowany, wszystkie jego opcje pokażemy w następnym filmiku, dlatego serdecznie zapraszam za jakiś czas do obejrzenia następnych filmików właśnie obsługi pilota czy obsługi samej kamerki. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście do robienia zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Wspomnę jeszcze raz, jest to tylko wideo pokaz, taka wideo recenzja tej kamerki, ale oczywiście nie mamy tego w ofercie, nie jest to produkt w naszej sprzedaży. Kupiliśmy właśnie po to, by kręcić dla Państwa w terenie następne wideo pokazy, nie tylko, nie tylko, że tak powiem, produkty, ale też inne ciekawe rzeczy. Pozdrawiam.